Jest taka historia o facecie, który zamiatał ulicę. To była jego codzienna praca, codziennie miał ileś tam kilometrów do wyczyszczenia. I podchodzi pewnego dnia do niego człowiek i się go pyta: proszę pana, jak pan to robi, że panu się chce zamiatać tę ulicę? Bo ja jak patrzę na to, jak ta ulica jest długa, to mi się od samego, to już na początku mi się odechciewa. I on mu mówi coś takiego. No bo widzi pan, ja jak zaczynam zamiatać ulicę, ja nie patrzę, ile mam jeszcze do zamiecienia, zamiecenia. Ja się skupiam na tym metrze, który teraz zamiatam. Jak zamiotę ten metr, to się skupię na następnym metrze. I tak nawet się nie obejrzę, a robota jest zrobiona. I dokładnie w ten sam sposób musisz myśleć o treningu. Jeżeli masz do zrobienia na przykład serię dziesięciu ruchów, to nie możesz myśleć na początku serii o dziesiątym ruchu, bo będziesz każdy jeden ruch robił kiepsko, średnio, bo będziesz już myślał o tym, że chcesz skończyć. Jeżeli robisz pierwszy ruch, masz myśleć o pierwszym ruchu. Jeżeli zrobisz pierwszy ruch, dopiero zaczynasz myśleć o drugim. Przez to każde jedno powtórzenie będzie o tyle lep- lepsze techniczne, technicznie, plus będziesz mógł samemu się skupić i poprawiać swoje ruchy. Zaczniesz nagle czuć, że o, w tym wyciskaniu chyba mogę trochę niżej opuścić, zwiększę zakres ruchu. O, chyba za, za mocno napinam triceps, a za mało barki. Tak, zepnę bardziej barki. Zobaczysz, jaka to jest ogromna różnica. Nie rozkojarzaj się tym dziesiątym powtórzeniem, bo wtedy każdy jeden ruch będzie, będziesz tylko myślał o tym, żeby już skończyć tę serię i odhaczyć, odhaczyć zrobioną serię, a nie o to chodzi. Nawet jak zrobisz, jak w trakcie poczujesz, że już nie dajesz rady, bo zrobiłeś sześć bardzo dobrych powtórzeń, no to sześć bardzo dobrych powtórzeń jest i tak dużo lepsze niż dziesięć takich rutynowych, kiepskich, nic nie wnoszących. W ten sposób musisz myśleć o treningu.